Cześć! Mam na imię Agata i w dzisiejszym wideo chciałabym opowiedzieć Ci o dziesięciu najważniejszych lekcjach na drodze mojego rozwoju osobistego i duchowego. Dwa słowa o mnie. Po czterdziestce radykalnie zmieniłam swoje życie, zarówno to prywatne, jak i zawodowe. I dziś wspieram kobiety i mężczyzn w ich transformacjach. No dobrze, przechodząc już do tematu dzisiejszego wideo, czyli do tych dziesięciu lekcji. I chciałabym tylko od razu powiedzieć, że te lekcje są na dziś, na stan mojej świadomości, na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I to się pewnie zmieni z dużym prawdopodobieństwem, ale tak na dzisiaj jest. Te dziesięć lekcji uważam za najważniejsze. Bardzo jestem też ciekawa, jakie są Twoje i mam nadzieję, że podzielisz się w tym w komentarzu. Ci, którzy są u mnie na kanale, to wiedzą, że ja bardzo rzadko korzystam z jakichś notatek. Tym razem jednak, żeby nic mi nie uciekło, mam przed sobą kartkę z tymi dziesięcioma lekcjami, więc mam nadzieję, że nie będzie Ci przeszkadzać, jak od czasu do czasu na tę kartkę sobie zerknę, żeby wszystko Ci powiedzieć, co chciałabym powiedzieć. <laughs> Dobra, to zaczynamy. Lekcja numer jeden. Akceptacja i wybaczanie mają ogromną moc. Dużo mówię w swoich filmach na temat zamykania przeszłości, na temat przeżycia tego, co nieprzeżyte, wypowiedzenia tego, co niewypowiedziane. Jeśli jesteś trochę na moim kanale, to to wiesz. Ale wszystkie te procesy z mojego doświadczenia prowadzą w efekcie finalnym do tego, żeby co najmniej zaakceptować to, co się wydarzyło, a w takim idealnym scenariuszu wybaczyć sobie i innym. I zresztą taki film o tym, jak wybaczyć sobie i innym, ale też film o tym, jak zamknąć przeszłość. Oczywiście te filmy są na moim kanale. I dlatego uważam, to podaję jako lekcję numer jeden, bo zrozumiałam, jak wielką to ma moc. Za każdym razem, gdy w swojej pracy ze sobą, <laughs> bo przecież ja też jestem cały czas w różnych procesach sama ze sobą, dochodziło do takiego momentu, kiedy ja na takim bardzo głębokim, wewnętrznym poziomie akceptowałam coś, co się wydarzyło w przeszłości i wybaczałam sobie i innym, e, następował zawsze, w każdym przypadku, taki, taki klik w mojej rzeczywistości. Coś się zmieniało w tej rzeczywistości zewnętrznej. To była tak głęboka praca na poziomie mentalnym, emocjonalnym, energetycznym, że zawsze to znajdowało potem odzwierciedlenie w świecie realnym. I to były takie naprawdę ważne momenty. Taki klik, kiedy jakiś kawałek ze swojej przeszłości mogłam na spokojnie zamknąć. Mówię jakiś kawałek, bo tak naprawdę znowu to jest taki work in progress, nie? Cały czas, to praca na całe życie. <laughs> Więc mówię, że jakiś kawałek e, mogłam zamknąć. Kolejna lekcja, o której chciałabym Ci powiedzieć, e, moja lekcja, podkreślam jeszcze raz, to lekcja mówiąca o tym, że to ja jestem odpowiedzialna za swoje szczęście. Czyli takie pełne wzięcie odpowiedzialności za swoje życie. Bo ja bardzo długo, bardzo długo byłam jednak, wiecie, radary na zewnętrzny świat. No bo w takim domu, no bo tak mnie wychowano, no bo taka szkoła, to, tamto, siamto, wamto, partner, mąż, wstaw dowolne, szef, praca, bla, bla, bla. I cały czas zrzucałam przynajmniej część odpowiedzialności za siebie, swoje życie, swoje szczęście na świat zewnętrzny. Aż w pewnym momencie na tej drodze zrozumiałam, że to ja jestem odpowiedzialna za swoje szczęście. I tak naprawdę, że to jest jedyna rzecz, za którą ja jestem odpowiedzialna. Moje szczęście. Jak ci to brzmi? Kolejna lekcja bardzo wiąże się, a kolejna trzecia lekcja wiąże się bardzo z tym, co powiedziałam przed chwilą. I film zresztą o takim tytule też jest na moim kanale. To lekcja mówiąca o tym, że szczęście jest niezależne od czynników zewnętrznych. Bo znowu my szukamy cały czas na zewnątrz. Napełnij mnie, dopełnij mnie. Jakieś, jacyś ludzie, jakieś relacje, jakieś doświadczenia mają nam coś dać, coś przynieść, pozaklejać nasze dziury. I to był przepiękny moment. Ja w którymś filmie o tym mówiłam. Już nie pamiętam w którym niestety.
Że na, przyszedł w, tym, w tej drodze mojego rozwoju, w takiej głębokiej, przepięknej, porannej medytacji, takie uczucie od stóp do głów, przez całe ciało, poczułam to w każdej komórce mojego ciała, że jestem szczęśliwa, że mogę być szczęśliwa tu i teraz, że jestem szczęśliwa tu i teraz, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. Nawet jeśli tam szaleją sztormy, a ten moment, w którym to poczułam, był momentem w moim życiu, w którym działo się dużo trudnego, ja poczu- zrozumiałam, że to kurczę, tak może być. Że na zewnątrz jest sztorm, a w tobie jest cisza i spokój. Jak ci to brzmi? Dobra. Kolejna lekcja, czwarta, to, że wszystkie odpowiedzi znajdziesz w środku swojej ciszy. I zobacz, to jest znowu <laughs> e, spojrzenie do wewnątrz, czyli cały czas zapraszam Cię do tego, żeby, tak jak mówi Maja Ori, skierować radary na siebie, tak? Kamera na siebie, światło na siebie. Bo my też szukamy tych odpowiedzi na różne ważne dla nas pytania w świecie zewnętrznym. Może ktoś mi podpowie, może ktoś mi coś doradzi. Hmm, może ona ma rację, a może on ma rację. Hmm, hmm. I w końcu zaczynamy się gubić, bo ile ludzi, tyle zdań i opinii. Ale wciąż szukamy na zewnątrz. I ja też zawsze powtarzam, że jakby to nie ma nic złego w tym, że my się z kimś konsultujemy, że prosimy kogoś o opinię. Pewnie, rób to. Ale na końcu rób to, co podpowiada ci twoje serce. I jedyną osobą, która naprawdę zna prawdziwe odpowiedzi na wszystkie te pytania, jesteś ty sama, ty sam. I one tam wszystkie są. <laughs> Potrzebujemy tylko je usłyszeć. Znaczy tylko i aż, <laughs> bo nie jest to takie proste, bo potrzebujemy tego, tej ciszy, tego zatrzymania. Jeśli jesteś na moim kanale już jakiś czas, to wiesz, że ja będę zachęcać Cię do tego, żeby siedzieć ze sobą w ciszy, żeby słuchać siebie, żeby medytować. Film Jak zacząć medytować też jest na moim kanale. I w tym połączeniu ze sobą, w tej swojej ciszy znajdziesz wszystkie ważne odpowiedzi. I ja te odpowiedzi znalazłam, znajduję nadal i myślę, że będę znajdować. Dobra. Lekcja numer pięć. Gdy kończy się lęk, zaczyna się życie.
Bo my jednak mimo wszystko jako ludzie, generalizuję oczywiście na potrzeby tego wideo, może Ty akurat nie, <laughs> ale większość ludzi, my bardzo dużo decyzji podejmujemy z lęku. Bardzo dużo z braku. Bardzo dużo z tego właśnie dopełnij mnie, zapełniania naszych dziur. Że my podejmujemy decyzje, bo czegoś nie chcemy albo bo czegoś chcemy uniknąć, a nie dlatego, że czegoś pragniemy, chcemy do czegoś iść. Oczywiście generalizuję. Tak jak mówię, nie bierz tego do siebie, jeżeli to nie o tobie, to super. <laughs> To gratuluję. I ja też tak się wielu rzeczy bałam. Bo ludzie, którzy mnie znają, mówią, wow, Agata, ty jesteś taka odważna. Serio? <laughs> Ja też się wiele rzeczy ba- bałam, boję. I wiele rzeczy, wiele decyzji w moim życiu podjęłam z lęku. Ale na tej mojej drodze rozwoju osobistego, duchowego, nazwij to jak chcesz, zrozumiałam, że mogę podejmować decyzje albo z lęku, albo z miłości. I teraz, gdy podejmuję decyzję, to za każdym razem, uwierz mi, pytam siebie, no to z czego, Agata, decyzja? Z lęku czy z miłości? Głównie z miłości do siebie samej. Ale o tym też będzie. Kolejna lekcja, szósta. Serce wie. I to jest tak, że znowu na chwilę wrócę do tego tematu łączenia się ze sobą, tego, że wszystkie odpowiedzi znajdziesz w swojej ciszy. Gdy nauczysz się, może to już umiesz, jeśli tak, to super, jeśli nie, to zachęcam Cię do tego, żeby się tego uczyć. Łączyć ze sobą i być w tej swojej ciszy i w tym zatrzymaniu i słyszeć siebie, to jeśli po pierwsze będziesz po jakimś czasie wiedzieć, skąd to przychodzi. Odróżnisz głos serca od głosu umysłu ego, ale nie tylko będziesz potrafiła, potrafił to odróżnić, ale zrozumiesz, i ja to zrozumiałam, że serce wie. Koniec, kropka. Tam nie ma wątpliwości. Tam nie ma hmm, może. Tam jest tak albo nie. Coś jest dla ciebie dobre albo nie. Masz coś zrobić albo nie. Ta osoba jest właściwa albo nie. I serce wie. I co więcej, co zrozumiałam z czasem, że z tym nie ma dyskusji.
Bo ja, słuchajcie, czasami mimo wszystko, pomimo tego, że słyszałam, pomimo tego, że wiedziałam, że to stąd, to jeszcze trochę się z tym kłóciłam. <laughs> Bo to nie jest tak, że zawsze usłyszymy to, co my chcemy usłyszeć. Może spodziewamy się czegoś innego, a może nie jesteśmy gotowi usłyszeć to, co przychodzi? I ja zresztą na liście filmów, które mam do nagrania, jest film pod tytułem Jak pokłóciłam się z życiem. I pewnego pięknego dnia nagram Ci, dla Ciebie ten film, jak się to z życiem pokłóciłam i, i czym to się dla mnie skończyło. Ale teraz już wiem, dzisiaj już wiem, że nie dość, że serce wie, to z tym nie ma dyskusji. To znaczy, możesz dyskutować, możesz się z tym kłócić, możesz z tym walczyć, tylko nic dobrego to nie przyniesie ta walka. I to spieranie się. Z tym nie ma dyskusji. Jak przychodzi, to przychodzi. Dobra. Kolejna lekcja numer siedem to odpuść kontrolę i pozwól życiu płynąć. I dokładnie taki film pod takim tytułem jest na moim kanale. Zresztą jest filmem, który ma absolutnie najwięcej wyświetleń ze wszystkich filmów. To znaczy, że ten temat jest ważny także dla Was. Bo ja kochałam kontrolować życie. Kochałam. <laughs> Wszystko mieć pod kontrolą. Wszystko mieć zaplanowane, ogarnięte, zorganizowane. I to była ogromna lekcja na drodze mojego rozwoju, do tego, żeby puścić wreszcie tą kontrolę. Żeby to wreszcie puścić, żeby przestać iść pod prąd, żeby zacząć płynąć z nurtem życia. Czy to było łatwe? Nie. Czy przyniosło mi to ulgę? Ogromną. Ogromną. To jest zmiana jakości życia o sto osiemdziesiąt stopni. I tak jak mówię, dzisiaj w szczegółach nie będę o tym opowiadać, bo tutaj tylko się koncentruję na tych dziesięciu najważniejszych lekcjach. E, Ale jeśli ten temat z Tobą rezonuje, tego odpuszczenia kontroli, jeśli teraz w Tobie coś się zadziewa, e, to serdecznie zapraszam Cię do tego wideo na moim kanale. Kolejna lekcja numer osiem i mam takie poczucie teraz, że jakiś coraz większy kaliber, coraz ważniejsze rzeczy mówię. Zaufaj sobie i życiu. I taki film też jest na moim kanale, więc zapraszam Cię do niego. To się znowu wiąże z tym, z tą poprzednią lekcją, o której mówiłam, o odpuszczeniu kontroli, tak? Odpuszczeniu kontroli. Jeśli puszczasz kontrolę i, i pozwalasz życiu płynąć, to już oznacza, że trochę temu życiu ufasz. I sobie, i swojemu sercu.
I to jest, słuchajcie, strasznie, strasznie ważne. To zaufanie do siebie, zaufanie do życia, bo często jestem pytana, Aga, skąd w tobie odwaga do robienia tego, co ty robisz? Do tego, żeby postawić na siebie, żeby zmienić zawód po czterdziestce, żeby, kurczę, zmienić miejsce za-, zamieszkania, żeby pozwolić sobie na y, szaloną miłość po czterdziestce. No różne rzeczy. Ci, którzy są u mnie na kanale, to wiedzą, y, że ja rzeczywiście dużo rzeczy zmieniłam i nadal zmieniam y, w swoim życiu. I pytanie, skąd ta odwaga, skąd ta odwaga? No właśnie z tego wszystkiego. Przede wszystkim właśnie z tego, że na drodze mojego rozwoju w pewnym momencie, i to był oczywiście proces, oczywiście to był proces, zaufałam sobie i życiu. No dobra, lekcja numer dziewięć. I powiem Wam, że aż czuję opór, <laughs> żeby o tym powiedzieć. Nie dlatego, że to jest nieważne, bo to jest super mega ważne, ale chyba dlatego, że mam świadomość, że ta lekcja jest tak bardzo ważna, ale jednocześnie czuję, że nie do końca tą lekcję mam odrobioną ja, a chcę być też w szczerości z Tobą. I to jest lekcja pod tytułem Pokochaj siebie. I ja wiem, że może masz już tego dosyć i wszyscy, o Boże, w tym świecie rozwojowym pokochaj siebie, pokochaj siebie, bla, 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 jakie to w ogóle self-love i że to takie banalne. No może i to banalne, ale tak strasznie prawdziwe. I że bez tego ani rusz. I powiem Wam, że teraz w ogóle ciary czuję, jak mi przechodzą przez ciało, dlatego że czy ja mogę dziś powiedzieć, że w pełni, w stu procentach kocham siebie? Chyba jeszcze nie. Jest to u mnie proces. Jestem mocno teraz w tym procesie i myślę, że też nagram taki film o tym, jak pokochać siebie, <laughs> gdy będę na to gotowa. Więc nawet zastanawiałam się, szczerze mówiąc, czy w ogóle tą lekcję zawrzeć, bo jakby ja mam takie poczucie, że ja nie mam jeszcze w pełni tej lekcji odrobionej, ale ta lista tych dziesięciu lekcji nie byłaby bez tej lekcji pełna. Dlatego pomimo tego, z zastrzeżeniem, że hmm, ja jeszcze mam tam roboty do wykonania, ale Tobie tę lekcję podaję.
I lekcja dziesiąta, ostatnia. Chyba o jeszcze najgrubszym kalibrze i tak czuję, im, im bliżej końca się, tym czuję, że to jest takie w ogóle ważniejsze i, i cięższe. To jest taka lekcja, która wynika stricte a, z mojego przebudzenia duchowego i też pomału dojrzewam już do tego, bardzo pomału, <laughs> żeby o tym, jak to moje duchowe przebudzenie wyglądało, żeby nagrać Wam o tym film. I to już jest konkluzja z tego, co się u mnie zadziało i brzmi ona: masz Boga w sobie. Jeśli nie używasz słowo Bóg, to zastąp je jakimś innym słowem, boskość, wszechświat, jakkolwiek to nazwiesz. Ja słowa Bóg nie używałam przez większość mojego życia, ale w tym, co się zadziało podczas mojego przebudzenia duchowego, i tak jak mówię, nagram Ci o tym film, to było właśnie to, że ja zrozumiałam, znaczy nie zrozumiałam, to źle, <laughs> poczułam, <laughs> że mam Boga w sobie. Że każdy z nas ma tę boskość i ten boski potencjał w sobie. I że gdy spojrzymy na siebie z tej perspektywy, to jesteśmy znacznie potężniejsi, niż nam się wydaje. Jeśli się utożsamiamy tylko z tym ciałem tu, z tą Agatą, z tym, z tą powłoką cielesną, to możemy znacznie mniej, niż gdy zrozumiemy, że ten boski potencjał jest w nas. Nie było dla mnie łatwe nagranie tego filmu. Trochę czuję, że się tak coraz bardziej przed Wami odsłaniam, ale okej. Okay. Biorę to takie, takim, jakie jest. Bardzo jestem ciekawa Twojej opinii, podziel się w komentarzu. Bardzo jestem ciekawa Twoich lekcji na drodze Twojego e, rozwoju. Podziel się, podziel się proszę. Jeśli film był wartościowy, zostaw łapkę w górę. No i przede wszystkim zostań ze mną na, na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.